W poprzednich odcinkach.
Dlaczego pan użył tych kolorów akurat?
Czerwony, dlatego że czerwony pasuje do jajka, ponieważ wygląda jak prawdziwa pisanka.
Odwiedziliśmy oddział terapeutyczny dla skazanych z niepsychotycznymi zaburzeniami psychicznymi lub upośledzonych umysłowo.
Dużo trafia do nas osadzonych młodych mężczyzn, którzy pochodzą z dysfunkcjonalnych rodzin, którzy spotkali się z zaniedbaniem emocjonalnym.
O świętach w więzieniu rozmawialiśmy z osadzonym Adamem.
Czego sobie życzycie?
Czego sobie życzymy? Wolności. Wolności, no i żeby się nie załamywać, jak ktoś ma dłuższy wyrok.
Czy w dniu dzisiejszym jest Pan gotowy do przystąpienia do badania?
Przekroczyliśmy próg ośrodka diagnostycznego Bydgoskiego Aresztu Śledczego.
Naszym zadaniem jest przede wszystkim jakby nawiązanie kontaktu z tym osadzonym i jakby tak wejście z nim w taki rodzaj współpracy, który będzie jakby sprowadzał się do tego, że on będzie chętnie opowiadał o sobie. Dokonamy analizy przyczyn, z jakich trafił do więzienia.
Poznaliśmy mężczyznę skazanego na 25 lat pozbawienia wolności za zabójstwo.
Ja chciałbym, żeby ktoś przekonał się, że nawet robiąc to, nie miałem takiego zamiaru.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Uspokoi się pan!
Są funkcjonariuszami od zadań specjalnych. Odpowiednio wyselekcjonowani i przeszkoleni muszą być gotowi na wszystko. Do akcji wkraczają m.in. gdy osadzeni stają się agresywni i nie chcą podporządkować się do panujących w więzieniu zasad. Z czym mierzą się członkowie Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej?
Co się dzieje? Co pan robi? Dlaczego pan zasłania kamerę? Pana, proszę się pan uspokoi, tak?
Był pan na rozmowie u pana dyrektora.
Był pan na rozmowie u pana dyrektora i zostało panu wszystko wytłumaczone, tak? Pan się uspokoi. Panie pan się uspokoi. Panie Dobrze, panowie.
Panie k***ski dowódca zmiany. Wzywam pana do zachowania zgodnego z prawem. Ma pan uspokoić polecenia. Jeżeli pan nie wykona mojego polecenia, zastosujemy środki przymusu bezpośredniego. Zrozumiał mnie pan? Uspokoi się pan! 30 do 9, poproszę grupę interwencyjną na oddział C1.
Proszę skierować funkcjonariuszy rezerwy składu zmiany do oddziału C1.
50, 51 do 108.
4 zgłaszam.
Udaj się na C1 pilnie.
Halo.
Oddział C1 8, strój interwencyjny pilnie. Oddział C1, powtarzam, C1.
Przyjąłem, idziemy.
Jako grupa interwencyjna przeważnie jesteśmy skierowani do najbardziej niebezpiecznych i newralgicznych sytuacji będących w służbie. Są m.in. konwoje osadzonych niebezpiecznych, udaremnienia prób buntów oraz ucieczek z zakładów karnych i aresztów śledczych. Interweniujemy też podczas zakłócenia porządku wewnętrznego w jednostkach organizacyjnych Służby Więziennej.
W przypadku, kiedy zauważyliśmy eskalację negatywnych zachowań osadzonego, poprosiliśmy o interwencję negocjatora. Negocjator nigdy nie wie, kiedy, z kim i w jakich okolicznościach przyjdzie mu negocjować. Jednak cel ma tylko jeden: uspokoić osadzonego i ukierunkować jego myślenie na odpowiednie odstępstwa. W tym przypadku negocjacje nie przyniosły oczekiwanych efektów, dlatego też poprosiliśmy o pomoc grupę interwencyjną Służby Więziennej, gdzie dyrektor jednostki podjął decyzję o stosowaniu środków przymusu bezpośredniego.
Szanowny panie dyrektorze, melduje się młodszy chorąży Szerafin.
Tak, panie dowódco, słucham.
Panie dyrektorze, melduję, że w oddziale C1 mamy następującą sytuację. Osadzony agresywny w celi zakrywa wizjer oraz kamerę podglądową, nie stosuje się do wydanych poleceń, jest agresywny.
Tak, rozumiem.
Panie dyrektorze, czy mamy decyzję o zastosowaniu środków przymusu bezpośredniego?
Polecam zgodnie z ustawą zastosować środki przymusu bezpośredniego. O wszystkim informować na bieżąco.
Dziękuję bardzo, odmelduję się. Czołem, panie dyrektorze.
Obezwładnij!
W czasie takich interwencji nie pojawia się strach. Staramy się z tym walczyć. Raczej górę bierze adrenalina. My też się staramy w takich sytuacjach gdzieś wejść na pełnych obrotach. Są to interwencje, kiedy osadzeni nie stosują się do poleceń i w tym przypadku musimy interweniować. Mogą mieć oni różne przedmioty niedozwolone, mogą mieć jakieś samoróbki z maszynek do golenia. Jest to dla nas jakieś zagrożenie, ale stosujemy odpowiednie środki ochrony, żeby tego uniknąć.
Gotowy? Gotowi do wprowadzenia. Wyprowadzić. Raz, dwa, cztery.
W skład Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej w Bydgoszczy wchodzi 32 funkcjonariuszy, którzy podzieleni są na 4 sekcje. To funkcjonariusze, którzy pozostają do dyspozycji dyrektora Okręgowego Służby Więziennej w Bydgoszczy, jednak na co dzień pełnią obowiązki służbowe w trzech jednostkach penitencjarnych Okręgu Bydgoskiego. Dwie sekcje stacjonują w oddziale zewnętrznym w Bydgoszczy Fordonie oraz po jednej w areszcie śledczym w Gdańsku, a także w zakładzie karnym w Sztumie.
Kominiarki zakładamy dlatego, gdyż jesteśmy formacją umundurowaną, jesteśmy też hermetyczni, nasze twarze są zakryte. Stanowi to, że tak powiem, bufor naszego bezpieczeństwa.
Funkcjonariusze Służby Więziennej stosują środki przymusu bezpośredniego na podstawie ustawy o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej z dnia 24 maja 2013 roku. Sytuacja, z którą się dzisiaj zmierzyliśmy, kończy się niejednokrotnie w celi zabezpieczającej. Wygląda to w ten sposób, że osadzony, który zostaje umieszczony w celi zabezpieczającej, zanim trafi do tej celi, zostaje poddany kontroli osobistej, która ma na celu odebranie mu przedmiotów, które mogą mu posłużyć do zrobienia sobie, mówiąc kolokwialnie, krzywdy, czy to jemu, czy później, kiedy wchodzą do tej celi zabezpieczającej funkcjonariusze, również mogłyby zagrażać bezpieczeństwu ich.
Zgodnie z rozporządzeniem ministra sprawiedliwości w sprawie celi zabezpieczającej i izby izolacyjnej, cela zabezpieczająca jest pomieszczeniem wentylowanym, oświetlonym i ogrzewanym, znajdującym się na terenie zakładu karnego lub aresztu śledczego. Powinna być urządzona w sposób uniemożliwiający dokonanie osobie w niej umieszczonej samouszkodzenia. Składa się z pomieszczenia dźwiękochłonnego o powierzchni nie mniejszej niż 4 m² i przedsionka wyposażonego w trwale mocowane stół, taboret, umywalkę i toaletę. Cela zabezpieczająca powinna znajdować się w pobliżu miejsca pełnienia służby funkcjonariusza kontrolującego zachowanie osoby w niej umieszczonej.
Panie dyrektorze, osadzony do karania.
Proszę bardzo.
Kto został doprowadzony do karania? Przedstawi się pan. Panie, czy przypomina sobie pan, z jakiego powodu musimy się w takich okolicznościach spotykać?
Przypominam sobie.
Co takiego pan zrobił?
Panie dyrektorze, od tygodnia przyjechałem tutaj tydzień temu i siedzę na tej izolatce. W głowę można dostać. Szachy dostałem, żebym sobie sam grał.
Teraz ja mówię. To, że pan jest niezadowolony z osadzenia, nie uprawnia pana do tego, żeby się zachowywać w taki sposób, jak pan się przed chwilą zachował. I w żaden sposób nie będzie przyzwolenia na takie zachowanie ze strony administracji jednostki. Rozumiem, że przyznaje się pan do takiego zachowania.
Nie mam nic więcej do powiedzenia.
Nie ma pan więcej do powiedzenia.
Rozumiem. Mając na uwadze powyższe, a także po zapoznaniu się z treścią opinii wychowawcy, za przekroczenie w poważnym stopniu naruszające obowiązującą w zakładzie porządek i dyscyplinę, za zakłócenie porządku w oddziale, używanie słów wulgarnych, niszczenie mienia, to jest naruszenie artykułu 116 paragraf 1 punkt 1 KKW oraz 116a punkt 2 KKW. Wymierzam panu karę umieszczenia w celi izolacyjnej na okres 14 dni. Chciałby pan coś dodać?
Zrozumiałem.
Jeżeli się pan nie zgadza z moją decyzją, może ją pan zaskarżyć w trybie artykułu 7 Kodeksu Karnego Wykonawczego. Zrozumiał pan?
Zrozumiałem.
Wyprowadzić skazanego. Przy karaniu osadzony przyznał się do przekroczenia, przyjął postawę bardzo spokojną i tak na dobrą sprawę nie wymagało gdzieś to dalszych interwencji większych funkcjonariuszy. Natomiast zdarzają się sytuacje, kiedy skazany tkwi w dalszym przekonaniu, że jego zachowanie przecież było poprawne, on takiego nic nie zrobił, to jego była racja, on chciał po prostu dla siebie jak najlepsze miejsce w celi innej znaleźć.
Zawsze reagujesz agresją, kiedy coś idzie nie po twojej myśli?
Co ciężko mi powiedzieć, no, przeważnie jestem agresywny. Wychowałem się na ulicy, w domu zawsze była agresja, przemoc, alkohol. Pochodzę z takiego środowiska, nie innego. Generalnie zawsze byliśmy wilkami, a nie owcami. Przeważnie jeżeli coś chciałem, to wymuszałem to agresją.
Dostawałeś to, czego chciałeś?
Przeważnie tak, dlatego tutaj jestem. <laughs> Ale tego akurat nie chciałem.
Czyli jednak nie do końca.
Nie do końca, bo nie zawsze się udawało zrobić to dobrze.
A co się stało, że teraz pojawiły się w tobie takie emocje, że tak się zachowałeś?
Coś kurczę we mnie pękło, siedziałem już tutaj tydzień czasu, przyjechałem z transportu. No nie ukrywam, że chciałem tutaj jakąś decyzję administracyjną że tak powiem, wyłudzić. Mam tutaj bardzo dobrego, serdecznego przyjaciela Bogdana, który siedzi na jeden. Myślałem, że uda mi się gdzieś tam do niego trafić.
A jak się skończyło?
Skończyło się niezabawnie. Nie wiedziałem, że tak służba więzienna i cała administracja zareaguje.
Spodziewałeś się, że może dojść do takiej interwencji?
Nie miałem zielonego pojęcia o tym. Znaczy, nieraz widziałem, jak już funkcjonariusze musieli użyć siły, a nie wiedziałem, że w tym przypadku tak będzie tak samo.
A dlaczego nie chciałeś rozmawiać ani z dowódcą zmiany, ani z negocjatorem, kiedy oni podjęli taką próbę?
Rozmawiałem z wychowawcą już parę razy. Mówili, że dla bezpieczeństwa jednostki muszę tu siedzieć. Coś we mnie pękło i stałem się agresywny. No, bardzo często się tak potrafię zachować. Staram się, pracuję nad sobą. Byłem nawet w ośrodku terapeutycznym, rozmawiałem nieraz z psychologami. No ale taki mam po prostu wybuch emocji raz na jakiś czas, że nie potrafię czasami nad tym zapanować.
To, że byłeś przez ten czas sam w celi, też spotęgowało te emocje?
Myślę, że tak. Przede wszystkim brakowało mi towarzystwa.
Bo wcześniej byłeś w celi, gdzie byli inni współosadzeni.
W większości tak przebywam. W większości zakładów.
Pomaga to, że są też inni, którzy odbywają swoją karę?
No oczywiście, że tak. No ja tam troszeczkę żyję, jakby nie patrzeć. No wracam tutaj, jestem recydywistą penitencjarnym. Potrafię się tutaj odnaleźć.
Nie pojawia się wtedy agresja, kiedy na przykład ktoś cię zdenerwuje, jest też inny osadzony, który może nie zgadza się ze wszystkim, co mówisz, co robisz, nie odpowiada mu twoje zachowanie.
No zdarza się tak, nie raz, nie dwa, <laughs> ale trzeba sobie wtedy jakoś radzić.
Często osoby pozbawione wolności trafiają do zakładów karnych w związku z popełnieniem przestępstwa z użyciem przemocy bądź agresji. Wynika to przede wszystkim z zaburzonych mechanizmów reagowania na sytuacje trudne bądź problemowe. Celem oddziaływań penitencjarnych jest zmiana tych zachowań na bardziej adaptacyjne i przystosowane społecznie. Osiągamy to dzięki pracy indywidualnej, rozmowom z psychologiem, z wychowawcą, a także udziałem osadzonych w programach readaptacyjnych prowadzonych przez kadrę penitencjarną, jak i innych wyszkolonych terapeutów współpracujących ze służbą więzienną. Nadrzędnym celem tych wszystkich oddziaływań jest wpływ na powrotność osadzonych do przestępstwa, tym samym do zakładów karnych.
Panowie, uwaga, mamy barykadę w celi w areszcie śledczym w Bydgoszczy. Udajemy się w miejsce zagrożenia, pobieramy interwencję, działamy.
W sytuacji, kiedy w jakiejś jednostce penitencjarnej jest barykada, informuje nas o tym dowódca grupy. Pobieramy sprzęt niezbędny do przełamania tej barykady, środki ochrony i środki przymusu bezpośredniego i w tej sytuacji udajemy się do jednostki, gdzie wystąpiło zagrożenie.
Decyzję o użyciu środków przymusu bezpośredniego na terenie jednostki organizacyjnej podejmuje dyrektor tej jednostki, w której sytuacja się zadzieje czy zaistnieje. Natomiast podczas nieobecności dyrektora, bo niejednokrotnie takie sytuacje mają miejsce po godzinach pracy administracji, kiedy na terenie jednostki jest sam dowódca zmiany z zmianą ochronną, która czuwa nad bezpieczeństwem na terenie jednostki, podejmuje taką decyzję pełniący służbę w tym dniu dowódca zmiany.
Jesteśmy skierowani do zadań szczególnie niebezpiecznych, które są w służbie.
Funkcjonariusze Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej podczas interwencji wykorzystują takie siły i środki, aby zapewnić maksimum bezpieczeństwa zarówno interweniującym funkcjonariuszom, jak i osadzonym. Są to funkcjonariusze odporni na sytuacje stresowe, wszechstronnie wyszkoleni, a także posiadający odpowiednie predyspozycje i umiejętności.
Grupy interwencyjne Służby Więziennej zostały powołane na podstawie zarządzenia podpisanego 31 marca 2010 roku przez dyrektora generalnego Służby Więziennej. Tworzą je specjalnie wyselekcjonowani i wyszkoleni funkcjonariusze. To m.in. specjaliści od walki wręcz czy strzelectwa, posiadający tytuły ratowników medycznych i ukończone kursy kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Funkcjonariusze grup interwencyjnych Służby Więziennej podejmują działania w sytuacjach zakłócenia porządku i dyscypliny, jak również szczególnego zagrożenia bezpieczeństwa w zakładzie karnym lub areszcie śledczym. Na terenie kraju funkcjonuje 11 elitarnych grup interwencyjnych, w skład których wchodzi po 16 lub 32 funkcjonariuszy. Wszyscy regularnie podnoszą swoje umiejętności.
Ognia! Ognia! Ognia!
Funkcjonariusze grupy interwencyjnej szkolą się minimum raz w miesiącu, jeśli chodzi o trening strzelecki. Może być zwiększona częstotliwość, w zależności jak kierownik strzelania zadecyduje. Każdy funkcjonariusz grupy interwencyjnej podczas strzelania jest indywidualnie oceniany. Dlaczego? Przede wszystkim chodzi o indywidualne predyspozycje, jak i o bezpieczeństwo. Mamy trening strzelecki podzielony na różne etapy sytuacyjne, dynamiczne, szybkie i to wszystko uwzględnia, czy możemy przejść do dalszego etapu z danym funkcjonariuszem. Jeżeli mamy nowego funkcjonariusza, to ja nie mogę go wrzucić od razu, jak to się mówi potocznie, na głęboką wodę, bo może być zachwiane bezpieczeństwo na tej strzelnicy i ja muszę zobaczyć, jak on sobie radzi z tą bronią. Ci nowi funkcjonariusze, którzy przychodzą, to mają na początku statyczne strzelanie, dopiero później przechodzą do jakiegoś szybszego, dynamicznego i na końcu mamy sytuacyjne. Tak jak dzisiaj było pokazane, że na początku była statyka, a na końcu już mieliśmy pewne sytuacje, gdzie funkcjonariusze podchodzą, osłaniają się, gdzieś tam ktoś jest ranny, trzeba go zaopatrzyć. Wszyscy mają tutaj broń, broń jest odbezpieczona, przeładowana. Tam w każdej broni jest nabój w komorze nabojowej. Sytuacja bardzo, można powiedzieć, niebezpieczna. Jeżeli jest takie wyszkolenie cały dzień, tak jak ćwiczymy, to później, jeżeli przyjdzie do realnej walki, bo na to się szykujemy, to wiemy, że możemy sobie zaufać i nic jakiegoś niebezpiecznego się nie wydarzy.
A spodziewałeś się tego, że to zachowanie może jeszcze bardziej wydłużyć tak naprawdę twój pobyt w tej celi?
Miałem tego świadomość, ale nie wiedziałem, że tam wrócę znowu.
Miałem tego świadomość. No to są emocje, to jest chwila. Coś pęka i odbija w tej głowie.
Kara umieszczenia w celi izolacyjnej może być również źródłem silnego stresu dla osadzonego. Ciężko jest mu poradzić sobie z emocjami, z samotnością. Natomiast jest to czas do przemyślenia swoich zachowań. Zdarza się, że osadzeni przemyślą swoje zachowanie, zreflektują się i zaprzestaną zachowań agresywnych.
A od jak dawna jesteś w zakładzie karnym?
Od 2 lat. Wcześniej siedziałem 4.
Co zrobiłeś, że trafiłeś do zakładu karnego?
Głównie napady, pobicia, bójki.
Czyli zawsze towarzyszyła ci agresja?
Zawsze.
Był czas na przemyślenie?
Był. Mam nadzieję, głupio wyszło. Co mam powiedzieć? Głupio wyszło. Mam nadzieję, że zaraz mnie przerzucą do celi wieloosobowej. Pójdę na ogół, bo ile można siedzieć samemu.
Agresja, utworzenie barykady czy próba ucieczki. Pracując w zakładzie karnym trzeba mieć wyostrzone zmysły. Refleksja skazanych odnośnie tego, co zrobili, najczęściej przychodzi z czasem. Ważne, by zamknięty świat był bezpiecznym światem. Do zobaczenia.